Słuchajcie, przeszliśmy na stoisko X-Campu. Tak ono się tam z tyłu prezentuje. Mamy całe stoisko X-Campu. Eee, I obejrzymy sobie tutaj Masurię, bo mają Masurię z dużym garażem. Także pokażę wam Masurię z dużym garażem, bo tam na stoisku Masurii nie było. Podejdziemy i zobaczymy to, jak to wygląda. I tutaj mamy tak, siedemset osiemdziesiąt T L z dużym garażem. Tak się to prezentuje. Fajnie to wygląda, bo mamy dosyć sporo przestrzeni. Tutaj mamy jakieś całą elektrykę. Uchwyty transportowe dosyć mocne na listwach, przesuwne, bo to się przesuwa bardzo fajnie, przesuwamy to. Fajnie to wygląda. Mamy też bagażnik dachowy. Mówię dachowy, bagażnik rowerowy, przepraszam. Oj, chłopaki, chłopaki. Nawet się mieszczą, zobaczcie, nawet się mieszczą. Nawet, nawet dwóch krasnoludków się mieści. <laughs> Tam najlepiej. O, Tam jest najlepiej. Byłeś w środku?
Byłem, nawet leżałem na łóżku.
O, widzisz. Dobra.
Super, że ten duży bagażnik jest.
No właśnie chciałem, wiesz.
Tam na górze nie jest aż tak dużo miejsca potrzebne, a tutaj ten bagażnik jednak robi robotę.
Dokładnie, bo masz dużą, duży, duży garaż, nie?
Nawet rowery wejdą, mi się wydaje.
Wiesz, no i fajnie, bo masz te wszystkie zawiesia, te uchwyty transportowe przesuwne. Dużo miejsca jest, bardzo dużo miejsca jest tutaj. Dobra, podejdziemy sobie tu.
No ale wiecie co mnie wkurza, to jest, nie wiem, że jak się
Pokażemy z przodu, jak ona się prezentuje. I teraz tak, podejdziemy tutaj. No i oczywiście cena, nie? Najważniejsza. czterysta trzydzieści cztery tysiące dziewięćset. No, to za czterysta trzydzieści by poszło. Dobra, wejdę jeszcze w środek. I też ma tą ciemną tapicerkę, nie? Powiem Ci, ta ciemna tapicerka, yy, meble wtedy jasne, no bo tam jest na odwrót, przy jasnej masz yy, te meble, meble inne.
Ale mebelki jasne.
Dobra. czterysta trzydzieści tysięcy. Z, tam z drobnym haczykiem. Dobra, wejdziemy sobie. I tutaj mamy taki układzik.
Co to? czterysta trzydzieści.
Tak to wygląda. I podkreślę jeszcze raz te przeszycia. Słuchajcie, polska marka. To robi robotę. To robi robotę. Nawet mamy tutaj możliwość wyboru wnętrza. Napisane. Wybierz swoje wnętrze.
Tak, czyli każdy ma swoją możliwość.
Każdy ma swoją możliwość wyboru, tak jest. Te przeszycia tutaj są bardzo fajne. W automacie, na Fordziku. No i sobie tutaj zobaczymy.
Jak ktoś dużo gotuje, to praktycznie. <laughs> Dobra.
Wystarczająco.
Chłopaki.
Wystarczająco. I tak się większość czasu spędza na zewnątrz, także
O, ja lubię pojeść.
ja też, <laughs> co widać. Dobra, przejdziemy sobie tutaj do tyłu. Łóżeczko też fajnie, duże. Oczywiście mamy rozsuwane. Możemy sobie to rozsunąć. Dołożyć tutaj tą nadstawkę, co leży. Mamy wielki, wielkie, wielkie łóżko. Łazieneczka. Wszędzie to samo. Wszędzie to samo. Tu możemy się rozdzielić. I toaleta. Wejdziemy sobie do łazienki. Słuchajcie, patrzcie. Teraz widać, no jest tu miejsca. Można się spokojnie, spokojnie umyć. Pokażemy z tej strony. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra, kochani, idziemy dalej. Mamy i, mamy i klimatyzację, Truma Aventa,
Tak, klima na środku, na, na wzmocnieniu, czyli no dobre, dobry temat.
lodówka Dometica. Bardzo dobre lodówki,
Drogie, ale dobre.
ale dobre. Dobrze.
Wymienimy się.
Wymienimy się. I jeszcze raz ostatnie spojrzenie na naszą polską Masurię. Dobra. Uciekamy dalej. Lecimy dalej.
Na kolejne marki. Popatrzymy sobie, co tam dalej przygotowali, ale pokażę Wam tutaj, ile dzisiaj jest osób. Sobota jest bardzo, bardzo dużo osób. Naprawdę przybywa coraz więcej osób. Dobra, do usłyszenia potem.